Siemaneczko, z tej strony <laughs> MrTheSensii. Witam was na moim kolejnym odcinku z Survival Games i jest dzisiaj ze mną.
Jest mogę trzy D.
I odliczanie jest, dawaj, cztery, trzy, jeden, dawaj!
trzy, dwa, jeden. To leci, a ja lecę tam na moją miejscówę.
Okej, ja do skrzynki najpierw, do pierwszej. Jak zwykle nic mi się nie trafiło. Takie życie. Ja teraz wbijam na jakąś górkę. Chociaż, nie, dobra. Szybko tam pobiegniemy sobie.
O, jabłuś.
Czy już?
No. Tylko tu będzie pierwszy odcinek z pierwszej mapki, zobaczymy, czy wygramy.
Okej.
A kolejny odcinek to będzie już na moim kanale. Mój kanał poda w opisie.
No.
A ja w moim. <laughs> Ale dawno nie grałem, to za bardzo.
Ja nie mogę, jakiś typek mnie wyprzedził na, na statku, nie wierzę, stary. Muszę... Czekaj, on na dół schodzi? Tak, on schodzi na dół standardowo, okej. Ja szybko wezmę tą skrzynkę. Tą. Okej, mam dwie sztabki. Jeszcze szybko muszę wejść tam. Kurczę, typek. Już tam podpływa, muszę się śpieszyć. Muszę trzy, wszystkie trzy skrzynki wziąć. Boże. Jest, mam mieczek. Skraftuję sobie, że...
Ja już miałem żelazny miecz.
Ja mam drewniany. Dobra.
No właśnie, no nic zleci.
Ja biegnę po typa.
O lol, spadłem.
Typki mnie biją. Kurczę. Się tłuką tam. O, biję typa. A, uciekam. Dadłem! <laughs> Dobra.
A gdzie padłeś?
Na statku dadłem.
A widzę, widzę.
Dobra, a więc to będzie na razie taka przerwa. Zaraz się widzimy na drugim S G. Dobra, siemanko. Pożegnaj się.
No cześć, cześć.
Yy, tak, i to jest teraz druga część już z S G. Jestem teraz na arenie numer siedem. Niestety smakosza na niej nie ma, ale może się przywitać drugi raz.
Bo, bo ja jeszcze grałem na tamtej.
No właśnie, a to się od razu zaczęło.
<laughs> Ty zginął.
trzy, dwa, jeden. I biegniemy. Spoko. Mamy mieczyk. Strzały. Strzały są dla mnie najważniejsze. Jest żelazny miecz, mam. Dajcie mi łuk, ludzie.
E, y, co ze strzał... A no właśnie, y, tu jest coś takiego, że y, w skrzyniach możesz znaleźć nić.
No wiem, teraz łuki dodali. Nic? Nie, ale łuki można.
Aha.
I to jest ten plus stary właśnie. Patrz, dobra, widzę nopka jakiegoś pierwszego. Już tam go gonię z żelaznym. On parkura będzie robił. Kozak. Nie dam ci tego. Dobra, już można się bić, już po nim. Ale hity dostaję, ale ładnie leci, stary. Jak tak z wyskoku uderzam. No chodź tu.
E, pójść tak z wyskoku są krytyki.
Dobra, zginął.
No, mam dwadzieścia jeden strzał, stary.
Wiesz o tym? Że z wysko- z wyskoku to same krytyki są.
Typek. E, właśnie nie.
Tak.
Jak podskakujesz i jak opadniesz na ziemię i w tym czasie zaatakujesz, to, to wtedy krytyki wchodzą.
No, jak skaczesz, krytyk leci.
Tak?
Mhm.
Zabiłem już jeszcze tylko <laughs> dwie osoby, stary. Ja i typek jeden. A więc trzymaj kciuki. <laughs>
Y, ja to... Y, ile u ciebie jest osób było?
Dwie osoby, stary.
Aha.
<laughs>
Y, to fajnie.
Ja sobie tutaj spokojnie przeszukam skrzynki.
O, ja mam łuk. Faza.
To farciarz. <laughs> Ja mam dwadzieścia jeden strzał, stary. Ja chcę mieć łuk. Przeszukałem wszystkie skrzynie i nie ma. Ale fajnie te skrzynie wyglądają na jeden cztery sześć. O kurczę. Sorki za ten.
Y, ja już tam, ja, ja... Mogę ci, ja już to dawno widziałem. Powiem ci tak. Ja już miałem dawno stronę.
A ja myślałem, że to jest jakiś update na serwerze jakimś.
Y, wierzę, y, o.
No. <clears throat> No i tutaj nikogo nie ma. Gdzie... Znaczy, <laughs> no jak to nikogo nie ma? Tamten typek tylko został, musimy go złapać szybko. Kurczę. Znaczy nie będziemy go <laughs> złapać. Musimy łuk sobie skołować. Dobra, wskakujemy tu. Smakosz. Smakosza na razie nie ma. Ma przerwę. Zaraz do nas wróci.
Hm.
Już wróci.
Kurde.
I wrócił już. <laughs> Dobra, wbijamy tutaj.
Hm.
Tu jest skok taki, że przyhardkorowy. Dobra. Yy, teraz skrzynki, proszę, proszę, proszę. No łuk dajcie, ludzie.
A co, już koniec masz?
Nie. Nie mam łuku.
A.
I to jest najgorsze. Najgorsza sprawa, stary. Mam perełkę jedną, będę mógł do tamtego typa się tepnąć.
O Jezu, żal.
Coś...
Mam y, cztery miecze żelazne, jeden złoty, dwa drewniane.
No.
Żadnego łuku, y, jeden łuk, zero strzał.
Ja teraz z każdym moim widzem będę nagrywał.
Tak o, słuchaj, hełm złoty, reszta skóra.
Ha. Kurczę, no gdzie on jest? Ja teraz będę z każdym moim widzem nagrywał, który napisze do mnie na priv, że chce nagrywać. Jak z każdym chętnie nagram. A więc piszcie już na priv. Macie szansę, może będziecie pierwsi. Bo ja losuję po kolei, znaczy nie, nie losuję po kolei, tylko wybieram tych, którzy najszybciej napisali. No i gdzie jest ten typek?
I czytelnie.
No. <laughs> Napiszcie, dlaczego akurat wy mielibyście wystąpić w odcinku H.
Bo ponieważ y, ja jestem w tym odcinku i dlatego ludzie chcą z tobą nagrywać.
No właśnie.
O, jest! Pięć strzał mam. Uuu.
Stary, ja mam dwadzieścia jeden.
Ale słuchaj, nie miałem żadnych.
A. <laughs> Proszę, żeby tutaj było dużo skrzynek. Jedna skrzynka. Nie. <gasps> Dawać łuk. Dawać łuk. Proszę. No i nie ma łuku, stary. Pięć. Pięć. Cztery skrzynki, nie ma łuku.
Ja, mia ja miałem lepszy motyw. Ja znalazłem ci z, y, z, żeby się skować, z jedenaście skrzynek i w każdym było tylko żarcie.
<laughs> Stary, ja mam prawie całe złote E Q, tylko spodenki mam żelazne. Ale ta runda będzie epicka, jak dojdzie do walki. Gdzie ten typek jest? Od tego zacznijmy. Ale teraz byłyby jaja, jak on na tym...
O kurwa, o kurwa, o kurwa.
Co? Co?
Spierdalam.
<laughs>
Spierdalam. Przegrałem. Ko ko koleś przede mną.
Rain... Y...
Nie wiem jakim cudem. Ja ładnie patrzę, patrzę.
Ładnie patrzę. <laughs>
Strzelają mi pioruny po drugiej stronie wyspy, nie?
No.
Ja wchodzę w górę, w górę, patrzę za mną, już jest koleś.
<laughs>
Yy, yy, faza, ale nie widziałem żadnej perły, żeby ktoś rzucał. Yy, ja, ja nie wiem, czy to nie są V I P mają tak, że przecież, ale przecież widziałeś, co miałem nagrywać, ale nagrywałem, to przecież koleś.
Nie, raczej tak nie mają. A.
Ja go walę, walę, walę i nagle czterdzieści metrów podleciał.
Typek, jest, mam go. Mam typa.
Ja ci powiem, że jak będziemy na dwójce...
O, jest tam, jest tam, jest tam.
<gasps> Jestem na dwójce!
Mam go. Perełka leci. I epickie. To będzie epickie, patrzcie ludzie. I plecy mu robię, stary, już. Nie widzi mnie.
A ja na dwójce czekam.
Jest, mam go. I patrz, kto wygrał.
Nie wiem, laga mam.
<laughs> A więc dzięki za obejrzenie mojego ósmego już odcinka z Survival Games. Tak. Byliśmy na serwerze Usitroxa z Smakoszem. Yy, Rachel, pożegnaj się z widzami.
No, no cześć, cześć. Elo.
<laughs> No, siemanko. Zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, komentowania oraz lajkowania. Zapraszam was również do kanału Smakosza. <clears throat> Sorry za chrypkę.
Ponieważ będzie drugi odcinek dzisiejszego dnia.
No, dokładnie. R czekaj, Rachel coś napisał, czy nie? Yy, Rachel, Rachel. Nic napisał. Dobra, a więc dzięki za oglądanie tego odcinka z Lewczego. No i siemanko.